Co jeśli powiedziałbym ci, że to, co właśnie widzisz przed sobą, to nie jest zwykły ekran z Googlem? Dlaczego? Ponieważ jest on w Minecrafcie. I to nie tak, że to jest jakiś zwykły ekran. On normalnie, on normalnie działa. Jeżeli chcemy, możemy sobie oglądać YouTube'a razem ze znajomymi, których i tak pewnie nie masz. A więc w tym odcinku postanawiam sprawdzić, co w tym internecie można zrobić, czy da się zagrać w różne gry, czy można oglądać tutaj fajne seriale. I zobaczymy. No zobaczymy, co w tym internecie można robić, nie? <clears throat> A więc zostaw suba, zostaw lajka i ja już wam zapraszam do oglądania. Dobra, więc już mamy naszego YouTube'a. <laughs> Zobaczcie, że tak to wygląda. Słuchajcie, tylko trzeba jeszcze zrobić tak, dobra, teraz to trzeba zrobić tak, tak, okej. Okay. Dobra. <clears throat> O, co to jest? Czekajcie, weźmy sobie tutaj w takim razie. <clears throat> Dajmy, dajmy sobie klawiaturę. Wpiszmy sobie mój kanał i działa normalnie. No patrzcie to, mamy mój kanał, obsługuję to tam od... Tu jest nawet dźwięk! Tu jest nawet dźwięk, ja mam na off włączone. A ja jeżeli tak zrobię, to też będzie słychać? Słychać nawet jak mamy wszystko w- w- wyłączone. Czekajcie, a teraz? Teraz nie słychać. <clears throat> Nie, widzowie, to normalnie działa nawet jak mamy wszystko wyłączone, <laughs> więc ciekawe. Dobra, weźmy sobie wideo, normalnie możemy sobie dać na oldest, popular. Ja nie mogę, naprawdę nie wiem, kto tą modyfikację stworzył. Yy, nie wiem, możemy sobie coś tutaj odpalić. Aha, i wyłączyłem całkowicie YouTube'a, no dobra, nieważne. Yy, to weźmy sobie, w, te, w takim razie wpiszmy sobie, widzowie, nasze ukochane polskie
Gry P L.
O Jezus Maria, widzowie, to jest oczywiście, to jest oczywiście
Fabryka mycia mózgu dzieci.
Um, no i sprawdźmy, widzowie, co my tu mamy ciekawego. Wow, ale fajne. <laughs> Weź tamto. Weź tamto. Ja nie chcę. No nie chcę tego, czekajcie. U, Russian Car Driver, Obi Blocks, o tak. Dobra, zagrajmy w jakieś pierdoły, to chcę. O Jezu, czemu to wygląda, jakby to było na telefonie? No dobra, weźmy sobie to. Muscle Man Rush. <laughs> Patrzcie, włączyło się coś. Ale fajna gra. Dobra, nie działa chyba. No nie, nie działa tu nic. Weźmy sobie Slither kropka i o na przykład sprawdźmy. Slither kropka i o. No dobra, sprawdźmy sobie. Działa! Działa Slither kropka i o! Czekajcie, możemy sobie dać nick normalnie. Możemy dać play. Jak to działa?
Patrzcie to! Normalnie działa, można grać! Ale fajnie. Ej, czekaj, dawaj y, tu. No i patrzcie tu. O Jezu, ale mi się mózg plasuje od tego. Słuchajcie, znaczy Slither kropka i o w Minecraft, nie? I tutaj ludzie se grają i nikt się nie spodziewa, że ja to gram w Minecrafcie. Ja cię kręcę, jakie to jest trudne w ogóle. Zabiliśmy ziomka jednego. Patrzcie, kolejny deadnął. Ale ja tego nie potrafię zebrać. Ło, zebrałem wszystko, dobra. Także ja oczywiście teraz musiałem godzinę wgrać w Slither kropka i o, bo się troszeczkę uzależniłem od grania w Slither kropka i o w Minecrafcie. I w sumie to tyle. O! Nie! Z nie! Zjedli mnie! No dobra, widzowie, więc weźmy sobie w takim razie, kliknijmy tu, bo ja bym chciał stąd wyjść. O nie, a jak teraz stąd wyjść? Czekajcie.
Gratulacje, użytkowniku.
No dobra, więc działa nam Slither kropka i o, ale nie działają nam inne gry. Więc sprawdźmy, co nam tutaj jeszcze może zadziałać. Co to jest? Bubble Shooter. O nie, ja to znam! Ej, to będzie działać czy nie? Ej, w sumie ciekawe, czy to będzie działać. W ogóle, czy działa nasza myszka? Chyba działa nasza myszka, ale nie wiem. Przecież działa nasza myszka! No dobra. I działa nam normalnie tutaj gra. No dobra, dawaj, strzel. Ku... Nie, no kurde! Ej, Google kropka P L nam nie działa. Dobra, mamy tutaj znowu oczywiście akcję P P P. Dobra, co my tutaj mamy ciekawego? Yy, ogień i woda. Ej, właśnie, sprawdźmy, czy ogień i woda działa. Albo impostor. Co to jest ten impostor? To jest podróba Among Usa. Dobra, play. Ej, w ogóle, czekajcie, nam się tutaj ładuje, czy można od tyłu... A! Od tyłu też można włączyć ekran. No to, no, no to spoko. <laughs> Dobra, ja bym chciał to wyłączyć tu z tyłu jednak, bo to troszeczkę, tak wiecie, wygląda tak trochę słabo. O! No kurde, da się tutaj w coś grać w ogóle. Dobra, weźmy Obby Blocks. Czyli oczywiście Boblox, ale Obby Blocks. <laughs> B B Blocks. Co? Nie, ta przeglądarka tego nie tego? <laughs> Ta przeglądarka tego nie odtwarza, dlaczego? Dobra, weźmy timeset day, bo aż mi się noc zrobiła. Jedyne, co tutaj na razie działało, to Slither kropka i o. Nic więcej tu na razie nie działa. O Jezus Maria! Join the Skibidi Toilet Clash. Muszę w to zagrać. Muszę, odpal się, proszę, proszę, odpal się. I to jeszcze w trzy D. <laughs> O kurde. Ojej, już się boję. No i znowu, no nie, nie no, te gry nie działają.
O! Ogień i woda, właśnie, gramy, gram w ogień i wodę. Dobra, play. Dobra, i teraz ja bym chciał tutaj się ruszać. Yy, klawiatura. O nie, nie działa tu! Tutaj nie działa ta klawiatura tak. O nie! Czyli te inne gry, gdzie się porusza wsadem, też chyba nie będą działać. O nie, najgorzej, jej! E, potrzebny jest jakiś update. Moja przeglądarka też tutaj... Kurde! Nie działa! E, Okej. Nie ma tutaj za dużo rzeczy. Dobra. Mamy Minecrafta zwykłego, ale... No czemu oni mają problem do mojej przeglądarki? O co wam chodzi, ludzie? To ja nie wiem, co my tu możemy jeszcze wpisać. Dobra, weźmy sobie, odpalmy już tego YouTube'a i sprawdźmy, co my na tym YouTubie mamy, bo w grę oprócz litera sobie nie pogramy, jak widać. Sprawdźmy, co my tutaj mamy. Live'a ktoś ma. A, to jest jakieś, okej, radio jakieś. Ej, teraz mam, teraz mam angielskie, a wcześniej miałem jakieś... <laughs> Co to jest? Wcześniej miałem... Breaking news? Aha, tutaj wszystko jest po angielsku, a tutaj nagle breaking news to wszystko polskie? Ja może lepiej skipnę na górę. Piszmy Minecraft. No i co się stało? Evolving for Windows, co? <laughs> Windows? Okej, gościu ewoluuje w milion dni, spoko. Wow, czy to asasinek? Co? Jak podbiłem świat? Ja nie mogę, ja nie chcę takich rzeczy oglądać. Jest tu w ogóle coś ciekawego? Ach. Niko i Cash. No tak. Tak, ci to moi ulubioni youtuberzy. Zupełnie nic z tego nie rozumiem, ale kocham ich oglądać.
Let's go!
Mia, open up!
Mia, hello!
Guys, are you upstairs?
Yes, we're upstairs!
Zoe, go get them.
Okay.
Nie wytrzymam ani minuty dłużej. Ja nie mogę, kolejny. Dobra, może shortsy będą lepsze.
Hey, you want an iPhone?
Yes, yes, please. Thank you.
Yo, I love the costume. Here's an iPhone.
Thank you.
Oh my gosh, you get two for having a Minecraft costume. Don't drop your iPhones. Happy Halloween.
O kurde. Nie no. Mister Beast. Mister Beast oczywiście, <laughs> ten Enderman.
This world is primal, my guiding joy.
Tam był kolejny naciągacz na subskrypcję, nie? Kurczę, nic nie ma ciekawego na tym YouTubie. Nie wiem. E... Aha, zobaczcie, jeżeli tak naprawdę możemy robić, możemy sobie skakać po klawiaturze i po niej chodzić i, i nam pisze to, czyli, czyli to jest rzecz, którą każdy z nas kiedykolwiek w życiu robił. Co tu się dzieje? Pisałem to coś i wyskoczył mi film Holixa. Eee, no spoko. Bo jak wygląda animacja? A co to, co to ma do rzeczy? To, co ja wpisałem, jakby co to w tym jest? O, nie znaleziono więcej. A co to ma wspólnego z tym? Cash gra nawet w Robloxa. Tak samo pewnie jak, jak Niko. Dobra, mam dość.